Hej, witam się z Wami w nowym vlogu. Vloga dawno nie było, ale pomyślałam, że dzisiaj sobie takiego vloga nagramy, bo zamówiłam paczkę, którą chciałabym Wam pokazać. A też nie chcę robić osobnego filmu z takim open boxem, więc tutaj troszeczkę Wam pokażę z tego, jak wygląda mój dzień. Nie wiem, co będę w sumie pokazywać, bo jeszcze nie wiem, co będę dzisiaj robić. Mam dosyć dużo rzeczy do zrobienia i też nie wiem, czy ten vlog będzie obejmował tylko jeden dzień. No i jak widzicie, paczka jest już otwarta, dlatego że nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem nie włączył mi się mikrofon i nie jestem zadowolona z dźwięku. Ale jest to tutaj paczka, jak możecie zobaczyć, od Pameli Rief. Pamela Rief jest influencerką, możecie ją znać z YouTube'a, bo ona robi bardzo fajne treningi, naprawdę polecam, jeśli szukacie jakichś właśnie fajnych treningów. Cieszę się też, że mogłam właśnie zamówić te jej produkty, żeby wesprzeć jej twórczość, bo bardzo ją lubię. I te produkty przyszły do mnie z Niemiec. Tam niestety jest płatna wysyłka. Ja za wysyłkę zapłaciłam chyba piętnaście euro, ale przyszła bardzo szybko, bo zamawiałam w niedzielę i w środę już paczka była u mnie. Tutaj jest cała gromadka różnych rzeczy, które ja chcę przetestować. Jeśli chodzi o takie duże produkty, no to mam tutaj owsianki. Ja zamówiłam chyba wszystko, co było dostępne na stronie. I owsianka jest dostępna w dwóch wariantach. Granola chyba była jeszcze dostępna w innym wariancie. Ja wzięłam tylko jedną, bo chyba ta mi lepiej odpowiadała smakiem, z tego co ja pamiętam. Wzięłam różne rodzaje maseł, ich było na stronie trzy warianty. Teraz jest chyba dostępny już nowy smak, albo on ma mieć premierę dopiero co. Nie wiem, kiedy publikuję ten film, czy one już są, czy jeszcze nie. Ja nie chciałam czekać z zamówieniem, aż one się pojawią, więc zamówiłam wtedy, kiedy mi przyszło do głowy, żeby złożyć takie zamówienie. Tutaj mam masło orzechowe z kakałem, tutaj jest masło jakieś Cookie Delicious i to jest masło owsiane. I jeszcze mamy masło z karmelizowanych migdałów. Wszystkie te produkty cechują się tym, że mają bardzo dobre składy, bo ja wszystkie składy bardzo dokładnie przeczytałam przed zamówieniem, przed wrzuceniem tych produktów do koszyka. One są też bez glutenu i bez nabiału. Nawet te batony, które proteinowe sobie tutaj pozamawiałam, one nie mają dodatku białka właśnie mleka krowiego, z tego względu, że są oparte na białkach sojowych niektóre, niektóre na białkach słonecznikowych, ryżowych i innych tego typu właśnie roślinnych, żeby tego nabiału tutaj nie było, więc pomyślałam, że to będą też dobre przekąski dla Sebastiana, skoro on jest na tej swojej diecie. No i wiecie, ja też robię taki research przekąsek, bo my w wakacje wybieramy się na Skandynawię i z tego, co słyszałam, to tam jest po raz drogo, po dwa jest problem z dostępnością sklepów, a my jedziemy samochodem, więc planuję zrobić jakiś taki zapas dobrych przekąsek z dobrymi składami, które możemy zabrać ze sobą jako taką mm, bazę awaryjną.
No i jeśli chodzi o suche produkty, to właśnie myślałam o czymś takim, o jakichś waflach ryżowych, ewentualnie do zabrania też ze sobą. I myślałam jeszcze o suszonych jabłkach. Nie wiem jeszcze, jak rozwiązać kwestię posiłków białkowych, bo jednak to wszystko jednak głównie węglowodany i tłuszcze. Ale kupiliśmy też lodówkę turystyczną, nie jest jeszcze testowana, podłączymy ją dopiero do samochodu i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W każdym razie już tam powoli szykuję się na tego tripa. Dajcie znać, czy będziecie chcieli jakieś vlogi stamtąd, czy filmy nagrane, bo myślę, że będziemy w stanie coś wyprodukować. Jak widzicie, mam tego tutaj dosyć sporo, dlatego że zamawiałam wszystkie batony w trzech egzemplarzach, bo chciałam, żeby było po jednym dla mnie, dla Sebastiana i dla mojego brata, bo my wszyscy razem lubimy sobie potestować właśnie takie rzeczy, a dawno w sumie takich testów nie było, chociaż kupowałam jakieś wegańskie, bezglutenowe rzeczy, które Wam pokazywałam w tym haulu zakupowym, ale to też nie było jakieś takie stricte zamówienie, tylko tam właśnie robiłam zakupy po sklepach i orientowałam się w ogóle, co można dostać bez glutenu i nabiału w sklepach. Tutaj bardzo mnie ciekawią te batoniki, dlatego że ja widziałam je u Pameli na Instagramie i one zawsze wyglądają bardzo apetycznie. Jak możecie słyszeć, jestem trochę chora, bo znowu mam zawalone zatoki. No ale mam nadzieję, że już się doleczę, jem jakieś tam leki przeciwwirusowe i przeciwzapalne, więc mam nadzieję, że do świąt mnie nie rozłoży, bo ten film nagrywam jeszcze przed świętami. No i tutaj nie będę Wam wszystkich tych batonów pokazywać, nagram Wam jakąś przebitkę z tego, co tutaj mam na blacie. I poza batonami, bo batony są w różnych wersjach właśnie, niektóre są proteinowe, niektóre są, te są crunchy proteinowe, ale chyba są też crunchy zwykłe. Tutaj są jakieś batony proteinowe nie crunchy, są też jakieś cake bar z orzeszkami. Ten mnie bardzo ciekawi, to są batony owsiane. No tutaj było tego dosyć sporo, będę próbować i wtedy jak określę, które smaki nam najlepiej odpowiadają, to będę wiedziała, jakie zamówić właśnie pod kątem tego naszego wyjazdu, bo też jeśli one są kupowane w takich wielopakach, to wtedy są nieco tańsze. Nie było niestety żadnych kodów rabatowych. Ja za to, co tutaj mamy, zapłaciłam ponad pięćset złotych z przesyłką, więc dosyć sporo, ale liczę, że składowo się obronią, bo jednak za te rzeczy lepszej jakości trzeba często dopłacić. Z przekąsek wzięłam tutaj trzy rodzaje takich orzeszków i tutaj mam orzeszki z cynamonem, z crunchy kakao i te z choco, czyli chyba z czekoladą, więc myślę, że to będą takie fajne przekąski i zobaczymy, jak one będą smakować. Wspomniałam tutaj o tych ostatnich zakupach bezglutenowych i tak dalej, to od razu Wam polecę, bo kupiłam ostatnio, słuchajcie, na Allegro znalazłam, ale one chyba są też w Kauflandzie czy w jakichś innych sklepach.
I mianowicie mowa tutaj o takich kremach czekoladowych z Violife. Nie wiem, czy dobrze to się wymawia. Ja na początek wzięłam sobie te takie małe opakowanie i ono kosztowało chyba piętnaście złotych, zapłaciłam na nie, za nie na Allegro. I tutaj mamy sto pięćdziesiąt gramów. I to jest takie dobre, mi to tak smakuje, ma bardzo dobry skład, nie ma jakoś bardzo dużo kalorii jak na takie produkty, bo tutaj mamy w stu gramach dwieście trzydzieści pięć kilokalorii, więc kremy czekoladowe zazwyczaj te takie, które możemy kupić bazujące na masłach orzechowych, mają zdecydowanie więcej tych kilokalorii. A tutaj składowo no, jest cukier trzcinowy, jest kakao w proszku, ale też właśnie nie ma tych dodatków nabiału, nie ma glutenu, więc ja się połaszczyłam na kolejne opakowanie i wzięłam od razu też duże opakowanie, bo pomyślałam, że może jakieś desery spróbuję zrobić z tym, bo zasmakowało mi to po prostu. I tutaj zdecydowanie lepiej też się opłaca, bo tutaj mamy chyba pięćset gramów, tak? I to kosztowało trzydzieści złotych, więc no tutaj jednak tu znalazłam chyba taniej i za te zapłaciłam z dwanaście, no ale te pierwsze zamawiałam za piętnaście i te drugie mm, też myślę, że lepiej wychodzi w większym opakowaniu i to chyba w ciągu dziesięciu dni jest napisane tutaj, że można zużyć od otwarcia i że trzymamy to w lodówce. Także zostawiam Wam też link do tego, bo no to jest bardzo dobre. Zresztą do tych produktów, do sklepu Pameli też Wam podrzucę link w opisie, żebyście mieli to w jednym miejscu. A wszystkie te produkty na zbliżeniu prezentują się tak. Jak widzicie, tych batonów jest tutaj naprawdę sporo. No tanie nie były, ale mam nadzieję, że jakościowo będą naprawdę dobre. Te właśnie masła są mm, naprawdę ciekawe. Zobaczymy, zobaczcie sobie tutaj makro, możecie zobaczyć. Są składniki i tutaj ciekawi mnie bardzo te właśnie. Zobaczymy, jak ono będzie w smaku, bo ja ostatnio jestem masłowa i też troszeczkę ograniczyłam nabiał, żeby wspierać tutaj Sebastiana w jego niejedzeniu, chociaż ja nabiał uwielbiam, więc bierzemy się za te batony, bo to też myślę, że lepsza alternatywa dla takich klasycznych słodyczy.
Miałam się tutaj do Was odezwać po tym, jak nagrałam te przekąski, ale tak mnie rozłożyło, że aż wylądowałam wczoraj u lekarza i dostałam antybiotyk, inhalację i generalnie jest mi trochę lepiej. Natomiast no, nie nagrałam tego, co chciałam nagrać i już dzisiaj mamy sobotę, ale miałam też wczoraj iść na siłownię. Nie poszłam, no bo jednak musiałam jechać w te miejsce do lekarza, żeby się podleczyć przed świętami. Ale obiecałam Wam przekąskę, bo teraz już się wzięłam za gotowanie na święta. Już tutaj dom mam ogarnięty, ale też nie będziemy mieć gości, przynajmniej nikogo nie zapraszam, bo wybieramy się właśnie do moich rodziców, do Sebastiana rodziców, więc będziemy raczej wyjazdowe mieć święta.
I co ja ugotowałam? To jeśli oglądacie ten film teraz, to już przepisy na te rzeczy, które ja przygotowałam na święta, są na profilu, bo wstawiałam je do meal prepa niedzielnego. I ugotowałam co? Klasyczny żurek, tutaj mam ugotowany, znaczy klasyczny. Pierwszy raz robiłam na zakwasie takim kupnym, bo em, wszystkie poprzednie moje żurki to były żurki z proszku. Nie jest to za dobre rozwiązanie, ale jak ja raz na ruski rok robię coś takiego, no to też nie jest jakieś mega złe, myślę. I tutaj mam sałatkę z pieczarek i jajek, w dwóch wersjach ją zrobiłam. Taką, którą ja będę mogła zjeść i taką, którą będzie mógł zjeść Sebastian i chyba wezmę ze sobą jutro do rodziców, bo jego jest z cebulą i z jajkami od tych zielononóżek, moja jest z jajkami zwykłymi i zamiast cebuli jest papryka. A tutaj już się możemy wziąć za tą przekąskę. Jeszcze nie powiedziałam, co jeszcze robię. E, jeszcze robię ciasto. Ciasto, ciasto to dużo powiedziane, bo to taki deser. E, później Wam go jeszcze pokażę albo nie pokażę, zależy czy mi się zasiądzie, bo obecnie stoi w lodówce i masa mi się zasiada, bo dodałam żelatynę do mleczka kokosowego i napoju kokosowego i robię z tego taką bazę. Jeszcze na wierzchu będę robiła owoce w galaretce. Tam mam odstawione już mięso, upiekłam filet z kurczaka faszerowany i karkówkę z dzika, więc to będzie u nas do jedzenia na święta. Już chłopaki po prostu postulują za mięsem, bo jeden i drugi nie je drugi dzień dzisiaj. Wczoraj nie jedli i dzisiaj nie jedli, więc już im tego mięsa brakuje. Mi to tam wiecie, ja to dzisiaj nawet śniadania jeszcze nie jadłam. Ale wczoraj z mieszanki bezglutenowej z Rossmanna upiekłam chleb do święconki i powiem Wam, że ten chleb jest dobry. Bardzo mi smakował, już wieczorem się go najadłam w sumie. I teraz tak myślę, że chyba będę, jak Sebastian już skończy dojadać te bezglutenowe pieczywa, bo one są okropne w smaku i on je sobie piecze jako tosty w airfryerze i no kupione, więc trzeba jakoś zużyć, żeby się nie zmarnowały. I właśnie jak on je zje, to myślę, że wtedy wezmę się za pieczenie tego chleba, bo tutaj roboty jest całe nic, tym bardziej, że ja tą mieszankę tylko wrzuciłam do Thermomixa, dodałam do tego drożdże, zalałam tym, tą letnią wodą, bo tam tak było napisane. Wyrobiłam ciasto, odstawiłam na pół godziny, a potem już tylko do piekarnika, więc roboty całe nic w zasadzie. Tutaj za to naszykowałam sobie banana, bo będziemy robić sobie takie ciastka na szybko. Właśnie bananowo-kokosowe i wzięłam się za te ciastka. Rozgnieciemy sobie banana widelcem i do tego banana dodamy wiórki kokosowe i to będą takie ciastka z dwóch składników. Później na wierzch chyba jeszcze zrobimy czekoladę. No zobaczę, co mi tutaj z tego wyjdzie i jaką to będzie miało konsystencję, bo Sebastian lubi takie właśnie kokosowe rzeczy, więc ja mu coś takiego robię. Wczoraj się w ogóle uśmiałam, Bo mama moja, w związku z tym, że jedziemy do nich na święta, opowiada mi, o Jezu, jaki ten Sebastian biedny, jak on się dzieciaku morduje, że on nie może jeść ciasta normalnego, on nie może tamtego. Mówię, mamo, przecież on tylko przychodzi do domu i zjada, on ma wszystko zrobione. To ja się umorduję, bo ja, wiecie, jadę na dwie miski, jak wczoraj robiłam omlety na słodko, to jemu w jednej, sobie w drugiej, bo jemu bez glutenu, jemu z jajkami od zielononóżek, sobie ze zwykłymi jajkami i e, mogłabym też jeść te e, od tych zielononóżek, ale szkoda mi, bo te od zielononóżek musimy kupić, bo czekamy, aż kury będą właśnie te zielononóżki, żebyśmy mogli sobie tutaj wsadzić, bo mamy teraz wsadzone takie zwykłe, no i mamy te swoje jajka, no to ja już jem z tych naszych jajek, dlatego też robiłam dwie sałatki. Do święconki już dałam te z zielononóżek, bo zjem je również, ale no tak jak robię inne rzeczy, gdzie potrzebuję tego więcej, no to jednak sięgam po te zwykłe i wtedy ja się morduję, a nie on. Banana dałam sto osiemdziesiąt gramów, zobaczymy, ile wiórków kokosowych nam tutaj wejdzie. Na razie wsypię sobie, myślę, że sto gramów, może nawet za dużo. Na razie wsypiemy sobie z osiemdziesiąt i zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Mieszając dalej widelcem, bo wiecie, ja tak robię metodą prób i błędów i obserwacji. Wymieszamy to razem i zobaczymy, jaką konsystencję będzie miała taka masa. Dajcie znać w komentarzu, co Wy tam dobrego zrobiliście na święta, bo jestem ciekawa, co u Was wpadło. Ja w zasadzie nie do końca miałam pomysł, jaki zrobić film na niedzielę, dlatego nagrałam po prostu to, co robię na święta do jedzenia, bo wiecie, ja zawsze w niedzielę wrzucam meal prepa, ale wydało mi się, że taki meal prep na świąteczną niedzielę, no to może nie będzie za bardzo ciekawy i może to nie jest dobry pomysł, więc po prostu stwierdziłam, że nagram to, co gotuję. I będziecie mieć przepisy na jakieś tam imprezy, na kolejne święta i inne tego typu okazje, jeśli będziecie chcieli oczywiście z nich skorzystać. Dobra, osiemdziesiąt gramów to jest za mało, więc dodajemy dalej. Muszę wyjąć widelec. Teraz mam sto. Zobaczymy, jak nam się rozmiesza na sto dwadzieścia. I to będą takie turbo naturalne ciastka, jak widzicie, no tylko same naturalne składniki. Ostatnio też właśnie staram się takie jak najmniej przetworzone te produkty jeść i widzę, że bardzo mi się poprawiła pod tym względem cera, od kiedy zaczęłam to wprowadzać. Ale mam też nadzieję, że wreszcie wyzdrowieję, chociaż no, mm, czuję się dużo lepiej, ale wczoraj zastanawiałam się jeszcze, czy jechać do tego lekarza, czy nie jechać, ale Sebastian mówi, jedź, bo już z tobą wytrzymać nie można, bo ja jak jestem chora, to jestem strasznie jęcząca. Więc pojechałam, no i jednak się okazało, że dobrze zrobiłam, bo bym się męczyła. Dobra, myślę, że Myślę, że to teraz ma już taką odpowiednią konsystencję, więc naszykuję sobie blaszkę i zrobimy z tego ciasteczka. Myślałam właśnie, że te ciasteczka zrobię w takich foremkach do cupcake'ów i je kupiłam na Shein, ale na bank je kupicie w Homli, Pepco, innych takich tego typu sklepach. Poprzekładam je sobie właśnie łyżką do środka i później będę dociskać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Kurczę, narozwalałam. Bywa i tak. Dlatego zawsze podkładam papier do pieczenia jeszcze na blaszkę, żeby właśnie nie nabrudzić i nie musieć jej myć za każdym razem, bo te blaszki są strasznie do tego mycia nieporęczne. Zostało mi tutaj trochę tego, ale to będę sobie zaraz dokładać. I tutaj mam takie urządzenie, nie wiem, czy to można nazwać urządzeniem, takie coś do dociskania właśnie tarty i innych tego typu rzeczy. I ja to kupiłam na Allegro i to właśnie fajnie się sprawdza do tego, żeby tutaj to wyrównać, żeby po prostu to było równe i estetyczne. I muszę przyznać, że do tego właśnie dociskania takich um, cupcake'ów, jak tutaj mam, no to sprawdza się super. Ja za często z tego nie korzystam. Nie wszystko mi się zmieściło, a nie chcę takich bardzo grubych robić tych ciasteczek, więc e, przełożę sobie pozostałą część do foremek do muffinek, bo tych takich mm, do cupcake'ów właśnie okrągłych już więcej nie mam. Ale myślę, że to mi wyjdzie na to samo. I tutaj dociskam w taki sam sposób, jak robiłam to wcześniej. No, te już mi nie chcą wyjść takie ładne, tamte foremki jednak lepiej się do tego sprawdzały, ale jakieś tam ciastka z tego będą, to i tak wiecie, tylko dla nas. Nie muszą być takie turbo instagramowe, bo nie wszystkie posiłki robię takie, żeby były, wiecie, do zdjęć, chociaż może zrobię przepis na stronę, bo w sumie jest taki prosty, więc dobrze by było, żeby był pod ręką. I już mam gotowe, więc wkładam je sobie do piekarnika i pokażę Wam, jak się upieką. Ciasteczka już upiekłam, są tutaj, wyjęłam je też z foremek. Rozpuściłam sobie w tygielku gorzką czekoladę, to jest osiemdziesiąt procent i zrobimy sobie do nich polewę. I posypiemy to z wierzchu jeszcze wiórkami kokosowymi, o, mam je tutaj. I waga nam się przyda też, bo chcę zobaczyć, ile zużyję czekolady, bo pozostała część czekolady pójdzie mi do babki świątecznej. Ja już dwa te ciasteczka zdążyłam zjeść w międzyczasie, więc mogę potwierdzić, że są bardzo dobre. A robi się je, jak widzicie, mega prosto, więc myślę, że jako taka doraźna przekąska, kiedy chcemy coś słodkiego zjeść, no to jest bardzo dobra opcja. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie tipy na takie właśnie słodkie, szybkie przekąski, które są jednocześnie zdrowe. Czy macie jakieś swoje ulubione przepisy, bo chętnie przetestuję. Pozostało nam posypać ciasteczka wiórkami kokosowymi, żeby wyglądały ładnie.
I gotowe.
Dajcie znać, jak podobała Wam się taka forma filmu, jaką dzisiaj dla Was przygotowałam i czy chcecie więcej takich luźnych treści. Tymczasem ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Przepis oczywiście znajdziecie w opisie.